Siemanko, siemanko. W dzisiejszym odcinku zobaczycie naszą imprezę halloweenową, którą zorganizowaliśmy oczywiście i zbieraliśmy cegiełki na zmianę systemu ogrzewania, bo już wykańcza mnie to. <laughs> Nie no, a tak na poważnie to czas poświęcony na rozpalanie, przerzucanie węgla czy brykietu drzewa wolałbym poświęcić na rozwój młodych adeptów. Także zobaczycie imprezkę halloweenową, może nie całą, ale zobaczycie, jak to wygląda trochę kwestii przygotowań. Że z Tomkiem jechaliśmy do Choppers Siony, czyli stowarzyszenia Choppersów, po ławki, po maszyny do popcornu, żeby dzieciaczki mogły zjeść popcorn, miały na czym siedzieć, no i fajnie mogły spędzić czas. Także wielka piona dla Choppersów. Później z Amelką pojechałem do Mio, do restauracji, gdzie wzięliśmy pizzę. Przygotował szef kuchni nam pizzę, pyszne pizze i chleb z tłustym, focaccia, czy jakoś tak to się nazywa, więc nie wiem. No i co? No i było fajnie. Wednesday pojechała wraz ze mną, także następnie zobaczycie, jak młodzi przygotowują się do imprezy halloweenowej, jak pomagają nam pompować balony i inne rzeczy, przygotowywać jedzonko, żarcie, przygotowywać swoje stroje. Przynajmniej zobaczycie, jak ja, Aga mi trochę naklejała naklejki na twarz, ja się przebrałem za... Znaczy inspirowałem się postaciami z bajki Coco, więc no nie byłem tym Miguelem, bardziej miałem gitarkę, sobie grałem, ale no raczej no byłem postacią Uno Poco Loco, tak sobie wymyśliliśmy. Było fajnie, bo u nas zawsze na naszych imprezkach jest fajnie.
No. Jest fajnie. Fajniusio.
Potańczyliśmy troszkę, pobawiliśmy się, dzieciaki się wyskakały, wyszalały, no my także. No a tydzień później odwiedziliśmy dzielnicę Nowy Paryż podczas Halloweenu w piątek. Pojechaliśmy sobie wieczorkiem i mega, mega, mega mi się to podobało, bo no czuło się to, że jakby się przeniosło do całkowicie innej rzeczywistości. Więc wielkie brawa, wielka piona dla tych mieszkańców, że przystroili sobie tak domy takimi aranżacjami. Wiadomo, że znajdzie się dużo krytyków, że to no, nie nasze święto i w ogóle, ale najważniejsze jest to, żeby pamiętać w serduszku naszych bliskich, bo ich pamiętali po prostu, żeby ich część, nawet jakiś taki malutki płomień płonął w naszym sercu i ta pamięć o nich nie zginęła, no bo to jest najważniejsze, żeby pamiętać. Myśmy sobie właśnie powspominali naszych bliskich zmarłych, porozmawialiśmy z dzieciaczkami o tym, także nie zapominamy o swoich wartościach, Pamiętamy o tym wszystkim, pamiętamy o tradycjach naszych. No i najważniejsze co, dziękuję wszystkim, którzy pomagali, rodzicom, partnerom, no wszystkim zawodnikom. Także wielka piona dla Was, no i co? Jesteście wielcy. Ziom. Także Wam też się podobało, a tutaj młodym też i no co, czekamy na więcej, będziemy na pewno działać, no i nie zapomnijcie kliknąć dzwoneczek, <laughs> dać suba i napisać komentarz, czy Wam się podobało, czy nie i tyle. Jesteśmy zawsze razem wspólnie, bo kiedy śmieje się dziecko, śmieje się cały świat i to jest najważniejsze. Siemanko, siemanko. Dzisiaj sobota, 25 października, dzień Halloween. Tu wraz z Tomkiem śmigamy do Choppers Siony odebrać przesyłeczkę. Nie no, pożyczają nam, Jarek nam z Choppersów pożycza nam maszynę do popcornu oraz stoliki, także mega wielkie dzięki, no bo robicie mega super robotę. Zapraszam wszystkich na imprezy, które organizują Choppersi. Motoserce, Moto Mikołajki, mega super działają charytatywnie. No a my dzisiaj robimy Halloween, no bo zbieramy na nowe ogrzewanie, że tak powiem, żeby było trochę łatwiej, cieplej w klubie, chociaż ciepło teraz jest. Ale nie chce mi się już zostać piecowym, także <laughs> muszę zrezygnować z tej funkcji. Będę bezrobotny przez jakiś czas, no ale na pewno pośredniak mi coś da. No i Tomek pomaga mi, bo ma dobre auto. Rozlatuje się mu co prawda, no ale jak ktoś chce kupić, to pewnie mnie spłakał, jak sprzedawał.
To nie polecam.
<laughs> Nie, tak na serio to mega dzisiaj impreza od 16:30 będzie. Giga dmuchańce, także dziękujemy Wojtkowi za dmuchańce, a reszta to już w naszych rękach. Zresztą zobaczycie relacje z tego wszystkiego, więc mam nadzieję, że Wam się też spodoba. Trochę dzieciaków jest zapisanych, no i fajnie dziękujemy naszym partnerom, bo mega nam pomagają, Stoxon czy Mio. No, myślę, że jakiś kociołek mocy będzie na tym, więc zobaczymy za chwilkę. Dobra, śmigamy do Choppersów. Logo jest. Ciekawe, czy już Maciek jest w środku, bo Jarka nie będzie, ale... Halo? Potwór się odzywa tam w dołu.
Siemanko, cześć, cześć. Siemanko. O, witamy w siedzibie Choppersów. <laughs> Słyszałem, że masz mnie nauczyć popcorn robić.
Tak. Już ci mogę przynieść tutaj. Tam włączysz po prostu. Jak zaczniemy, ta miarka tak, nie całą miarkę wsypujesz popcornu do środka.
Aha.
Jedni przykrywają, jedni nie. Ten dekiel. Tylko ten dekiel on dość ciężko chodzi, bo tam jest na magnes, nie? Ja przykrywam, bo ja wiem, jak to na ten, ale są ludzie, co nie przykrywają tego i on sam wylatuje, no.
Sam się, no, spoko. A powiedz mi, ten kieliszek wlewać do tego garnka, ja?
Do tego garnka.
Dobra. I to za każdym razem czy on może nie rozdowlewą na...
No, znaczy powiem ci tak, pół kieliszka, może troszeczkę więcej tego oleju dolać i żeby ten nie było to suche, nie przypalało się.
Aha. Spoko. Ja, aha, rozumiem.
No.
Dobra. No pewnie metodą prób i błędów to będziemy...
No, też no, tu masz to takie, dobra, to wiesz, bo to taki tak jest, no.
Spoko. No my się kupimy popcorn, to wiesz, to bo zostało to spoko. Dobre.
No, tu masz kociołek.
Kocioł. <laughs> Się przyda.
Masz go ustawiony mniej więcej na 95 stopni. Jak ci się zagotuje, ustaw sobie go na 90, żeby było cały czas.
Super. No, ja, żeby trzymał ciepło.
Albo jak będziesz miał mocny, to on ci będzie cały czas parował.
Mhm. Spoko, spoko.
Dobra.
A powiedz mi te ławy, on tam coś dodał, nie?
Aha, i ławy.
No bo nie wiem, jak to wygląda. Chodź sobie zobaczymy jeszcze te ławki. No, dokładnie. Także załadowani. No właśnie idziemy rozpalać. Tu znaczy rozpalać, no już drugi raz dzisiaj na tą imprezę halloweenową, żeby było cieplutko. Także mam nadzieję, że jakieś tam środki <laughs> uda nam się zebrać. No i już niedługo nie będę musiał chodzić dziennie i rozpalać. Ale zobaczymy. Także dzisiaj 16:30 będzie fajnie u nas. Giga dmuchańce. No i parę fajnych atrakcji, ale to zobaczycie tak w przebitkach pewnie. Bo całej imprezy nie będziemy pokazywać. No ale mam nadzieję, że wam się ogólnie spodoba. Dobra, idziemy do naszej kotłowni. O, brykiet, węgiel. Także od pewnego czasu jako palacz główny tego klubu.
Rozpalamy i czekamy tutaj, aż się wszystko fajnie robi. Także najpierw węgiel, zazwyczaj odgórne spalanie, tak, żeby było jak najmniej dymu, chociaż wiadomo, no ciężko przy takim kotle to i tak leci tego dymu sporo, ale na szczęście nie staramy się tu niwelować te wszystkie straty ciepła, chociaż bardzo <laughs> ciężko, ale węgiel, brykiet na górę, no i robimy górne spalanie, a jak jest trochę tak, w sensie ta sytuacja jak tutaj, no to odgarniamy to, dajemy na jedną kupę i później rozpalamy drugi raz, żeby to ciepło gdzieś tam się utrzymywało. Jest to masa roboty z tym, ale jakoś sobie radzimy, żeby było cieplutko. Teraz jest godzina gdzieś 14, niecała, dochodzi do 14, no to o 16:30 zaczynamy imprezę, więc teraz idealny moment, żeby to jeszcze podgrzać tą salę, a potem żeby to się tak równiutko się tam ocieplało, żeby te dmuchawy na salę dmuchały ciepłem. No i co? No i żeby nie było za gorąco znowu, bo lepiej otworzyć te okna niż żeby salka była zimna. Dziękuję Stoldrew, dziękuję Auta i dziękuję wszystkim ludziom, którzy nam pomagają, życzą dobrze, więc jesteście super wielcy, a co? No, razem możemy dać radę, więc lecimy z tym. Go! Także widzicie, jak to wygląda. Trochę roboty z tym jest, ale ważne, że jest ciepło. No, mam nadzieję, że już niedługo piec na pelet. Nie będzie trzeba tyle czasu poświęcać, żeby to rozpalać wszystko. Także cóż, bye bye, mój przyjacielu. Także młodzi mocno działają. Za 15 minut pooglądamy, jak Oliwia Pieloch walczy o brązowy medal na Pucharze Europy w Słowenii. No a potem szykujemy się do Halloweenu, naszej imprezki. Co robisz?
Dmucham balony i nie przeszkadzaj mi.
Będzie mocno! Nie? Jaki masz strój?
Dowiecie się później.
Ja też się już idę przebrać, bo zaraz czas goni, muszę podjechać do Mio. Lecimy. Tutaj Aga wszystko szykuje. Powolutku.
Co robisz?
Popcorn.
A czemu się nie idziesz przebrać?
No a zaraz się przebiorę, bo i tak tylko ubieram na siebie bluzę, maskę i gotowa.
Dobra, lecimy do Mio. Do włoskiej restauracji Meksykańce. Śmigamy szybko do Mio po pizzę. Wednesday, po co jest pizza?
Żeby jeść.
Żeby jeść? No właśnie, żeby jeść.
Ale na pewno ona musi być upiorna.
Upiorna, no będzie mega upiorna, mega fajna, co?
Ona naprawdę będzie wystrojona.
No.
To ja będę ją próbować.
No pewnie.
Szkoda, że nie ze słodyczy.
Kurde. Jest Szymon. Cześć, cześć. Hola, amigo. <laughs> Hola. <laughs> Cześć. Jak leku.
A ja sobie zafarbiłam włosy.
No. Pięknie. Danke, Simon. Siemano. Nie ma za co. <laughs> O, dużo, co? Także dziękujemy Mio, nie? Mega. No, wiecie, kiedy patrzę na te dzisiejsze czasy, na Halloween, na przebieranki, na te wszystkie zabawy, czasem słyszę, że to nie nasze, że kiedyś było inaczej, nasze czasy były inne, ale może właśnie o to chodzi, że pozwolić dzieciom przeżywać swoje czasy, pozwalać im czuć, śmiać się, bawić, by przeżywały najpiękniejsze emocje swojego dzieciństwa, tak jak myśmy przeżywali, jak byliśmy młodzi tak naprawdę, jak cieszyliśmy się, że możemy zapalić świeczkę, czy pokropić się woskiem gorącym i tak dalej, by te najpiękniejsze chwile zapamiętali do teraz. Oczywiście tak naprawdę nie zapominamy o wartościach, żeby nie zapomnieli o tych wartościach, których uczymy ich przez całe życie. O tym, jak ważne są nasze tradycje, nasze korzenie, skąd pochodzimy, w co wierzymy. To jest bardzo ważne, tak? Wiadomo, że dzieciaki mają troszkę inaczej, do tego inaczej podchodzą. Ale w święcie zmarłych, czy nawet w Halloween, tak naprawdę chodzi o jedną najważniejszą rzecz. O pamięć. O uczciwość. A wiecie, co jest najważniejsze w Halloween i wszystkich imprezach?
Co? Super się bawić, ale wiecie co? Wiecie, czemu fajnie jest tak się poprzebierać w ogóle? Żeby pamiętać o tych na górze, którzy tam są, tak? I zróbmy hałas dla tych, którzy nie ma teraz z nami! Głośno! Wow, co to za potwory?
Ale fajne. Ale szkoda, że cukierków zabrał.
Hej.
Co mieliśmy wczoraj za dzień? Co?
Niedzielę.
Nie, dzisiaj jest niedziela. A wczoraj to był ważny dzień. Jak się nazywał ten dzień?
Wszystkich świętych.
I co jest w tym dniu takiego ważnego?
Że idzie się zapalać znicze.
A po co się zapala te znicze? Co? Po co się zapala znicze?
Żeby zmarli żeby zmarli pamiętali, że o nich pamiętamy.
O, no, też no.
Prawda?
Ale nie trzeba zawsze zapalać znicze, nie? Żeby o nich pamiętać.
No.
Można przez cały rok o nich pamiętać, nie?
Mhm.
Ale jak się tak zapali znicze, to jest lepiej, nie?
Mhm.
I przynajmniej można tak normalnie powspominać, co?
Mhm.
A jak ci się podobała nasza impreza halloweenowa?
Fajnie.
Tak? A co najbardziej ci się podobało na imprezie?
Jak tańczyliśmy
A dmuchańce?
i dmuchańce.
Konkursy czy nie?
Tak trochę.
Co? Trochę, no. A potem jeszcze chodziliście po domach, nie? Przebrani za killerów.
Nie killerów.
<laughs> A koko.
Bo morderców.
No to killerów mówię. No.
No dobra, to
I co mówiliście? Pukaliście do domów i co było?
cukierek albo psik.
Był jakiś psikus, zrobiliście jakiegoś psikusa?
Nie.
Tylko nam, rodzicom.
Ja.
No to że wstajecie lewą nogą czasami, nie?
Nie.
Co?
Ja nie wstaję.
Wstajesz lewą nogą.
No dobra, to czasem jest psikus, że wiesz, dzisiaj taki był, ale psikus.
Jaki psikus?
Co?
Po prostu tak.
Tak, no. I często wstajesz, nie? I budzisz. No, dzisiaj mnie też Isu rano obudził, wiesz? No.
Mnie też.
Tak?
Mnie tylko tu i obudził.
No.
Tak to bym spała jak, nie wiem.
No, także drodzy widzowie, zapraszamy do subskrypcji kanału, nie?
Mhm.
Dajcie łapki w górę. Jak to się mówi? Co jeszcze? Kliknąć na dzwoneczek.
Dzwoneczek.
No. No i widzimy się w następnym odcinku, nie?
No.
Yo!
Pa.